Witam serdecznie. Jak widać, wpadła do mnie nowa kamera DJI Osmo Action 5 Pro. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Już wszyscy wiedzą, jak Action 5 Pro wygląda oraz ten nieszczęsny mikrofon, czy szczęsny. I słuchajcie, faktycznie potwierdzam, łączność, no super, naprawdę bardzo super działa to płynnie w porównaniu z czwórką, no to szybkość łączenia to jest dosłownie błyskawica. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Załączę sobie mikrofon. Proszę bardzo, kładę tak, żebyście widzieli mrugającą diodę i uruchamiam teraz kamerę pierw normalnie i zobaczcie, już jest połączony dźwięk z mikrofonu. Błyskawicznie, nie ma żadnego faktycznie tutaj przestoju. Wyłączę. I teraz nagrywanie szybkie. Rozłączył się mikrofon. I teraz czerwony guzik. I popatrzcie. Zobaczcie. Od razu błyskawicznie jest połączone. No naprawdę, nie wiem, czemu zrobili w sofcie DJI Action 4 taki manewr, że to się łączy od 7 do 10 sekund, różnie naprawdę. Natomiast tutaj za każdym razem testowałem i faktycznie w piątce nie ma tego efektu. O co chodzi? Nie wiem, ale na piąteczce działa to wybornie. Naprawdę. Zobaczcie jeszcze raz. Testowałem po 10 minutach. Mikrofon był włączony i faktycznie to działało za każdym razem. Normalnie włączę teraz bocznym przyciskiem i zobaczcie, i już jest połączony. Jeśli ktoś ma obawy, to nie ma się czego obawiać. Także zobaczcie, wkrótce będę testował w plenerze. Także dziękuję za uwagę i faktycznie to działa tutaj. W piątce błyskawiczne połączenie jest z kamerą. No cóż, takie życie. Powinni to poprawić w czwórce i powinno się to łączyć tak jak w piątce. RadzioBajk. Cześć.